Czy twoje serce jest gotowe na to, co zaraz usłyszysz? Anioły przyszły do mnie z pilną wiadomością, która może całkowicie odmienić twoje życie. Ta osoba, o której myślisz, ten ktoś, kto pojawia się w twoich snach i myślach częściej niż ktokolwiek inny, niesie ze sobą tajemnicę, która wykracza daleko poza to, co widzisz na powierzchni. Dziś otrzymasz odpowiedzi na pytania, które być może nawet nie śmiałeś zadać na głos, ale które twoja dusza nosi w sobie od dawna. Droga duszo, przychodzę do ciebie z sercem pełnym światła i przesłania, które anioły powierzyły mi specjalnie dla ciebie. To nie jest przypadek, że teraz oglądasz ten film. Nic w twoim życiu nie dzieje się bez powodu, a każde spotkanie, każda chwila wahania, każde uczucie, które próbujesz zrozumieć, ma swoje głębokie znaczenie w wielkim planie, który został dla ciebie przygotowany. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre osoby wchodzą w twoje życie w sposób, który wydaje się całkowicie nieoczekiwany? Dlaczego czasami czujesz tak silne połączenie z kimś, kogo ledwo znasz, jakbyś znał tę osobę od zawsze? Anioły pokazują mi, że to właśnie dzieje się w twoim życiu teraz. Ta osoba, która budzi w tobie tyle emocji, która sprawia, że czujesz się jednocześnie podniecony i przestraszony, nerwowy i spokojny, to ktoś wyjątkowy. I tak, jest młodsza od ciebie, ale to dopiero początek historii, którą dzisiaj ci opowiem. Różnica wieku to tylko fragment większej układanki, a prawdziwa tajemnica leży w tym, kim naprawdę jest ta osoba i dlaczego pojawiła się w twoim życiu właśnie teraz, w tym konkretnym momencie. Anioły chcą, abyś wiedział, że ta osoba nie jest przypadkowym spotkaniem. To nie jest ktoś, kto po prostu przechodził obok. To dusza, która została ci przypisana jeszcze przed twoim narodzeniem. Partner, którego twoja dusza rozpoznaje na poziomie, który wykracza poza logikę i rozum. Może czujesz lekkie zawahanie, myśląc o różnicy wieku. Może słyszysz głosy w swojej głowie lub obawy ludzi wokół ciebie, którzy mówią ci, że to nie ma sensu, że to nie może się udać, że społeczeństwo tego nie zaakceptuje. Ale anioły proszą cię, abyś na chwilę zamknął te głosy i wsłuchał się w głos swojego serca. Prawdziwa miłość nie zna granic, nie liczy lat, nie mierzy doświadczeń według kalendarza, nie ocenia wartości związku na podstawie dat urodzenia. Prawdziwa miłość widzi duszę, rozpoznaje światło drugiej osoby i łączy się z nią w sposób, który jest czysty, głęboki i wieczny. Ta młodsza osoba przynosi ze sobą energię, której potrzebujesz właśnie teraz. Anioły pokazują mi, że jej obecność w twoim życiu to nie przypadek, ale odpowiedź na modlitwy, które być może wypowiadałeś w ciszy swojego serca, Nawet jeśli nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Być może modliłeś się o odnowienie, o kogoś, kto przypomni ci, jak czuje się radość, kto pomoże ci zobaczyć życie świeżymi oczami, kto przyniesie lekkość tam, gdzie było ciężko. Ta osoba jest odpowiedzią na te modlitwy. Jej młodość nie jest przeszkodą, jest darem. Przynosi ona perspektywę, entuzjazm, sposób patrzenia na świat, który może otworzyć twoje serce na nowe możliwości. Z drugiej strony, ty oferujesz jej coś równie cennego. Swoją mądrość, swoją głębię, swoje zrozumienie życia, które tylko doświadczenie może dać. To wymiana jest piękna, zrównoważona i błogosławiona przez niebiosa. Anioły chcą, abyś zrozumiał, że ta osoba patrzy na ciebie z prawdziwym podziwem. Widzi twoją siłę, twoją dojrzałość emocjonalną, twoje doświadczenie nie jako coś, co cię oddala, ale jako coś, co cię czyni jeszcze bardziej atrakcyjnym i wartościowym. Dla niej twoja historia, twoje blizny, twoje doświadczenia są świadectwem twojej odwagi i charakteru. Ona nie widzi wieku jako bariery. Ona widzi ciebie jako kogoś, kto może jej zaoferować coś, czego nikt inny nie może. Prawdziwe, głębokie połączenie oparte na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i miłości, która przekracza wszelkie konwencje społeczne. To właśnie czyni tę relację tak wyjątkową i tak potężną. Jest jeszcze coś, o czym anioły chcą, abyś wiedział. Coś, co może być dla ciebie jeszcze bardziej zaskakujące niż różnica wieku. Ta osoba, droga duszo, jest kimś, kogo już znasz. Nie jest to całkowicie obcy człowiek, który nagle pojawił się w twoim życiu. To ktoś, kto był już w twoim otoczeniu, być może jako znajomy, kolega z pracy, członek twojego kręgu towarzyskiego. Ktoś, kogo mijałeś regularnie, ale nigdy nie widziałeś w tym świetle. Anioły pokazują mi, że przez długi czas byłeś ślepy na te połączenie. Nie dlatego, że nie istniało, ale dlatego, że nie był to jeszcze właściwy moment. Niebo czekało, aż oboje będziecie gotowi, aż wasze serca będą otwarte, aż będziecie w miejscu w swoim życiu, gdzie możecie naprawdę docenić i przyjąć tę miłość. I teraz ten czas nadszedł. Pomyśl o wszystkich momentach, kiedy byliście w tym samym miejscu, o wszystkich rozmowach, które wydawały się niewinne, o wszystkich uśmiechach i spojrzeniach, które teraz, patrząc wstecz, nabierają zupełnie nowego znaczenia. Anioły mówią, że ta osoba zawsze czuła do ciebie coś wyjątkowego, ale być może bała się to pokazać, obawiała się odrzucenia, martwiła się o to, co pomyślisz. A ty, z twojej strony, Być może nie pozwoliłeś sobie nawet pomyśleć o tej osobie w ten sposób, ponieważ różnica wieku wydawała się być barierą nie do pokonania. Ale teraz wszystko się zmienia. Anioły usuwają zasłonę z twoich oczu i pokazują ci prawdę. Ta osoba jest twoją wielką miłością, a jej młodszy wiek jest częścią piękna i wyjątkowości tego związku, nie przeszkodą. Anioły chcą, abyś zrozumiał, że to połączenie ma głęboki cel uzdrawiający. Ta osoba nie weszła w twoje życie tylko po to, by być twoim partnerem romantycznym. Ona jest tutaj, by pomóc ci uwolnić się od starych ran, od przekonań, które cię ograniczały, od lęków, które powstrzymywały cię przed pełnym przeżywaniem życia. Być może przez lata nosiłeś w sobie ciężar przeszłych rozczarowań, związków, które nie wypaliły, momentów, kiedy czułeś się niewystarczający lub niekochany. Wszystkie te doświadczenia pozostawiły ślady w twoim sercu, warstwy ochronne, które zbudowałeś, by się chronić. Ale teraz, z tą osobą, anioły pokazują mi, że te mury zaczynają się kruszyć. Jej obecność, jej sposób patrzenia na ciebie, jej autentyczna miłość do tego, kim naprawdę jesteś, tworzy bezpieczną przestrzeń, w której możesz wreszcie być sobą bez masek, bez strachu, bez potrzeby ukrywania się. Ta młodsza osoba ma w sobie coś niezwykłego, coś, co anioły nazywają czystością intencji. Ona nie przychodzi do ciebie z bagażem skomplikowanych oczekiwań, z cynizmem, który czasami pojawia się po latach trudnych doświadczeń. Ona przychodzi z otwartym sercem, z gotowością do kochania cię w prosty, bezpośredni sposób, który jest odświeżający i uzdrawiający. To nie znaczy, że jest naiwna czy niedojrzała. Wręcz przeciwnie. Anioły pokazują mi, że jej dusza jest stara, mądra, że niesie w sobie zrozumienie, które wykracza daleko poza jej biologiczny wiek. To połączenie młodości fizycznej z mądrością duszy czyni ją idealnym partnerem dla ciebie w tym momencie twojego życia. Ona rozumie cię na poziomie, który niewiele osób może osiągnąć i ta głębia zrozumienia jest jednym z największych darów, jakie ta relacja ci oferuje. Jednym z największych wyzwań, przed którym możesz stanąć, jest przebaczenie. Nie tylko przebaczenie innym za przeszłe zranienia, ale także przebaczenie sobie za wybory, których żałujesz, za momenty, kiedy nie byłeś tym, kim chciałeś być. Anioły mówią, że ta relacja jest zaproszeniem do głębokiego procesu przebaczenia. Ta osoba swoją bezwarunkową akceptacją pokazuje ci, że jesteś godny miłości dokładnie taki, jaki jesteś, z całą swoją historią, ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami. To lustro, które ona ci daje, pomaga ci zobaczyć siebie oczami miłości zamiast oczami krytyki.
I gdy zaczynasz widzieć siebie w ten sposób, naturalnie stajesz się zdolny do przebaczenia, do puszczenia przeszłości, do otwarcia się na pełnię tego, co życie ma ci do zaoferowania teraz. Anioły pokazują mi również, że ta osoba ma zdolność do wprowadzania radości w twoje codzienne życie, w sposób, który może wydawać się prosty, ale jest niezwykle potężny. Być może odkryjesz, że śmiejesz się częściej, że małe rzeczy zaczynają przynosić ci więcej przyjemności, że czujesz się bardziej obecny w chwili obecnej. To nie jest przypadek. Jej energia, jej sposób podchodzenia do życia z entuzjazmem i ciekawością jest zaraźliwy. Przypomina ci, że życie nie musi być ciężkie, że można znaleźć piękno i radość w najprostszych momentach. Ta lekkość, którą wnosi do twojego życia, jest lekarstwem na wszelkie lata, kiedy być może czułeś się przytłoczony odpowiedzialnościami, zmartwieniami czy rozczarowaniami. Ona przypomina ci, jak żyć, jak naprawdę żyć, a nie tylko istnieć. Jest coś wyjątkowego w sposobie, w jaki ona cię słucha. Anioły mówią mi, że ma ona dar prawdziwego słuchania, nie tylko słyszenia twoich słów, ale rozumienia tego, co kryje się pod nimi, czytania emocji, które nie zawsze jesteś w stanie wyrazić. Ta umiejętność głębokiego słuchania tworzy intymność, która jest rzadka i cenna. Sprawiasz, że czujesz się naprawdę widziany, naprawdę zrozumiany. I to poczucie bycia rozumianym jest jednym z najgłębszych ludzkich potrzeb. W jej obecności nie musisz się tłumaczyć, nie musisz udawać, nie musisz być kimś innym niż jesteś. Ona przyjmuje cię całkowicie. I ta akceptacja jest jednym z największych darów, jakie może otrzymać ludzkie serce. Chciałbym na chwilę przerwać tę opowieść, by zaprosić cię do czegoś pięknego. Jeśli te słowa trafiają do twojego serca, jeśli czujesz, że ta wiadomość od aniołów jest właśnie dla ciebie, proszę, daj mi znać w komentarzach. Nie proszę cię o to w tradycyjny sposób, bo wiem, że twoje serce teraz być może jest pełne emocji, pytań, nadziei. Napisz po prostu jedno słowo, które teraz czujesz najbardziej. Może to być nadzieja, może miłość, może pokój, może nawet strach lub wątpliwość. To, co czujesz, jest ważne i chcę, abyś wiedział, że nie jesteś sam w tym, co przeżywasz. Ta społeczność jest tutaj, by cię wspierać, by dzielić się światłem i zrozumieniem. A jeśli czujesz, że te przesłania od aniołów są czymś, co chcesz otrzymywać regularnie, jeśli chcesz być częścią tej podróży duchowej, subskrybuj kanał. Nie robię tego, by zwiększać liczby, ale dlatego, że wierzę, że razem tworzymy krąg światła. Miejsce, gdzie każda dusza jest witana z miłością i szacunkiem.
Wracając do naszej opowieści, anioły chcą, abyś wiedział, że ta relacja będzie wymagała od ciebie odwagi. Odwagi, by stanąć w obliczu opinii innych, by zaufać własnej intuicji, by pozwolić sobie na miłość, która nie wpisuje się w społeczne normy. Ale anioły obiecują, że ta odwaga zostanie nagrodzona w sposób, którego nawet nie możesz sobie teraz wyobrazić. Gdy zdecydujesz się otworzyć swoje serce dla tej osoby, gdy pozwolisz sobie uwierzyć w możliwość tej miłości, otworzysz drzwi do poziomu szczęścia i spełnienia, którego być może nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Ta osoba, która jest młodsza od ciebie, niesie ze sobą także dar perspektywy. Anioły pokazują mi, że ma ona zdolność do patrzenia na sytuację z świeżego punktu widzenia, do znajdowania rozwiązań tam, gdzie ty widzisz tylko problemy, do wnoszenia optymizmu tam, gdzie mogłeś stracić nadzieję. To nie jest naiwny optymizm, ale głęboka wiara w życie, w możliwości, w dobroć świata. Ta perspektywa jest darem, który będzie cię inspirował, który pomoże ci zobaczyć twoje własne życie w nowym świetle. Być może odkryjesz, że zaczynasz marzyć na nowo, że cele, które wydawały się niemożliwe, nagle stają się osiągalne, że życie, które wydawało się przewidywalne, nagle staje się pełne ekscytujących możliwości. To jest moc, jaką jej obecność wnosi do twojego świata. Anioły chcą również, abyś zrozumiał, że ta osoba jest głęboko lojalna. Pomimo swojego młodszego wieku, pomimo tego, że mogłaby mieć wiele innych opcji, ona wybrała ciebie. I ten wybór nie jest przypadkowy ani powierzchowny. Ona widzi w tobie coś wyjątkowego, coś, czego nie może znaleźć w nikim innym. Widzi twoją siłę, twoją dobroć, twoją głębię. Ceni twoje doświadczenie życiowe nie jako coś, co cię oddala, ale jako skarb, który wzbogaca waszą relację. Jej lojalność jest niezachwiana, ponieważ jej miłość do ciebie pochodzi z głębokiego miejsca rozpoznania duszy. To nie jest przelotna fascynacja czy powierzchowne zainteresowanie. To jest głębokie, duchowe połączenie, które będzie trwało i rozwijało się przez lata. Jest też coś, o czym anioły chcą, abyś wiedział na temat intymności w tej relacji. Intymność z tą osobą będzie wykraczała daleko poza fizyczność. Będzie to połączenie serc, umysłów i dusz. Anioły pokazują mi, że będziesz doświadczał poziomów bliskości, których być może nigdy wcześniej nie znałeś. To będzie rodzaj intymności, w której możesz być całkowicie bezbronny, w której twoje najgłębsze lęki i największe marzenia będą mogły być dzielone bez strachu przed osądzeniem. Ta emocjonalna i duchowa intymność stworzy fundament dla waszej relacji, Fundament, który jest niepodważalny, który będzie was trzymał razem przez wszelkie burze, które życie może przynieść. Anioły mówią również o równowadze w tej relacji. Chociaż jest młodsza, nie oznacza to, że będzie zajmowała pozycję zależną czy podporządkowaną. Wręcz przeciwnie, będzie to partnerstwo równych, gdzie każde z was wnosi swoje unikalne dary, gdzie decyzje są podejmowane wspólnie, gdzie obie strony czują się wysłuchane i szanowane. Jej młodość nie oznacza braku siły czy opinii. Ona jest silną, niezależną duszą, która wybrała cię jako swojego partnera, nie dlatego, że potrzebuje kogoś, by ją uzupełnić, ale dlatego, że rozpoznaje w tobie bratnia duszę. Ta równowaga, ten wzajemny szacunek, ta wspólna siła będą kluczowymi elementami waszego związku. Jest coś niezwykle pięknego w tym, jak anioły opisują przyszłość, którą możecie razem zbudować. Pokazują mi obrazy wspólnych przygód, podróży do miejsc, o których marzyłeś, ale nigdy nie miałeś odwagi ich odwiedzić. Pokazują mi was śmiejących się razem, wspierających się nawzajem w realizacji marzeń, tworzących dom pełen ciepła, miłości i światła. Pokazują mi, jak razem inspirujecie innych swoją autentyczną miłością, jak wasze historie stają się źródłem nadziei dla tych, którzy myśleli, że prawdziwa miłość nie jest dla nich możliwa. Wasza relacja ma potencjał, by być nie tylko źródłem osobistego szczęścia, ale także światłem dla świata, dowodem na to, że miłość naprawdę potrafi przekraczać wszelkie granice. Anioły chcą też, abyś wiedział, że będą momenty wątpliwości. Będą chwile, kiedy stare lęki będą próbowały wrócić, kiedy będziesz się zastanawiał, czy podejmujesz właściwą decyzję, czy ta relacja naprawdę może działać. W tych momentach anioły proszą cię, abyś pamiętał to, co czujesz teraz, czytając te słowa. Pamiętaj to poczucie rozpoznania, tę iskrę nadziei w twoim sercu. Pamiętaj, że ta osoba została ci przysłana nie przez przypadek, ale przez boskie zaplanowanie. W chwilach wątpliwości zamknij oczy, połóż rękę na swoim sercu i zapytaj swoją duszę, czy to jest prawda. Twoja dusza zna odpowiedź. Twoje serce wie. Zaufaj tej wewnętrznej mądrości ponad wszelkimi zewnętrznymi głosami, ponad wszelkimi lękami umysłu. Ta osoba także będzie miała swoje chwile niepewności. Będzie się zastanawiać, czy jest wystarczająco dojrzała dla ciebie, czy może dać ci wszystko, czego potrzebujesz, czy jej miłość jest wystarczająco silna. W tych momentach twoja rola będzie polegała na okazywaniu jej cierpliwości, zrozumienia i zapewnienia. Przypomnij jej, dlaczego wybrałeś ją, co w niej widzisz, jak bardzo jej obecność wzbogaca twoje życie. Ta wzajemna troska, To wzajemne wspieranie się przez chwilę wątpliwości tylko wzmocni waszą więź i pogłębi waszą miłość. Anioły pokazują mi też, że ta relacja pomoże ci na nowo odkryć części siebie, które być może zostały zapomniane czy stłumione. Może odkryjesz pasję do sztuki, którą miałeś w młodości, ale porzuciłeś. Może wrócisz do marzeń o podróżach, które odkładałeś na później. Może po prostu odkryjesz, że możesz bawić się, śmiać i cieszyć życiem w sposób, który wydawał ci się należeć tylko do młodości. Ona pomoże ci zobaczyć, że życie w każdym wieku może być przygodą, że nigdy nie jest za późno, by spełniać marzenia, by próbować nowych rzeczy, by żyć pełnią życia. Zbliżamy się teraz do sedna tej boskiej wiadomości. Droga duszo, anioły chcą, abyś głęboko zrozumiał, że akceptacja tej miłości jest również aktem akceptacji samego siebie. Przez długi czas być może żyłeś zgodnie z oczekiwaniami innych, z tym, co społeczeństwo mówi, że powinieneś robić, jak powinieneś żyć, kogo powinieneś kochać. Ale teraz anioły zapraszają cię do czegoś znacznie potężniejszego – życia zgodnie z prawdą twojego serca. Ta młodsza osoba reprezentuje twoją własną wolność, twoją własną odwagę do życia autentycznie. Gdy przyjmujesz tę miłość, gdy mówisz tak temu połączeniu, mówisz też tak sobie, swojemu prawdziwemu ja, swojemu prawu do szczęścia, niezależnie od tego, co inni myślą. Anioły pokazują mi, że w miarę jak ta relacja będzie się rozwijać, zauważysz zmiany w sobie, które będą cię zadziwiać. Może zauważysz, że jesteś bardziej cierpliwy, bardziej współczujący, bardziej otwarty. Może odkryjesz, że rzeczy, które kiedyś wydawały się ważne, tracą na znaczeniu, a nowe priorytety wyłaniają się z większą jasnością. Ta transformacja nie jest przypadkowa. Jest naturalnym rezultatem bycia w obecności kogoś, kto kocha cię bezwarunkowo, kto widzi cię w twoim prawdziwym świetle. Miłość ma moc transformowania, uzdrawiania i podnosząc nas do wyższych wersji samych siebie. I to właśnie dzieje się, gdy otwierasz swoje serce dla tej osoby. Jest również niezwykle ważna lekcja o teraźniejszości, którą ta relacja ci przynosi. Anioły mówią, że ta młodsza osoba ma dar życia w chwili obecnej. Nie jest obciążona ciężarem przeszłości w taki sposób, w jaki być może ty jesteś. Nie martwi się tak bardzo o odległą przyszłość. Ona jest tutaj, teraz, w pełni obecna w każdej chwili, którą z tobą dzieli. Ta zdolność do obecności jest darem, którego może cię nauczyć. W jej obecności możesz odkryć, że również stajesz się bardziej obecny, Bardziej świadomy piękna każdej chwili, bardziej wdzięczny za proste przyjemności życia. Ta obecność, ta uważność jest jednym z najcenniejszych duchowych darów, które możesz otrzymać. Anioły chcą też, abyś zrozumiał coś głębokiego o naturze czasu. W duchowym wymiarze czas nie istnieje w sposób, w jaki my go doświadczamy. Dusze nie mają wieku. Miłość nie ma terminu ważności. Połączenie, które dzielicie, istniało przed waszym narodzeniem i będzie trwało długo po tym, jak opuścicie ten fizyczny plan. Różnica lat między wami jest więc tylko iluzją, tymczasowym stanem w jednej z wielu żywotów, które wasze dusze dzielą. Gdy patrzysz na to z tej wyższej perspektywy, pytanie o wiek staje się nieistotne. Liczy się tylko miłość, połączenie, wzrost, którego doświadczacie razem. Ta osoba, anioły mi pokazują, będzie twoim największym wsparciem. W chwilach, kiedy będziesz wątpić w siebie, ona będzie wierzyć w ciebie. Gdy będziesz bał się podjąć ryzyko, ona będzie twoim odważnym towarzyszem. Gdy będziesz potrzebował kogoś, kto po prostu wysłucha, ona będzie tam. Ta niezachwiana obecność, to głębokie zaangażowanie w twoje dobro jest rzadkie i piękne. To nie jest miłość, która bierze. To jest miłość, która daje, która wzbogaca, która wypełnia. I w zamian ty będziesz dla niej tym samym, tworząc cykl wzajemnego dawania i otrzymywania, który jest esencją prawdziwego partnerstwa. Anioły proszą cię też o coś bardzo konkretnego, by przestać się porównywać z innymi. Każda miłość jest unikalna. Każda relacja ma swoją własną ścieżkę, swoje własne piękno, swoje własne wyzwania. To, co działa dla innych, może nie działać dla ciebie i odwrotnie. Twoja relacja z tą młodszą osobą jest twoja i tylko twoja. Nie potrzebuje być zatwierdzana przez nikogo innego. Nie musi pasować do żadnego szablonu. Musi tylko być prawdziwa dla was dwojga. Gdy uwolnisz się od potrzeby porównywania, odkryjesz nowy poziom wolności i pokoju, który pozwoli waszej miłości kwitnąć w jej najpiękniejszej formie. I teraz, gdy dochodzimy do końca tej wiadomości od aniołów, chciałbym zaprosić cię do czegoś wyjątkowego. Ta społeczność, którą tu budujemy, jest miejscem światła, wsparcia i autentyczności. Każda dusza, która tu trafia, niesie swoją własną piękną historię. Chciałbym bardzo usłyszeć twoją.
W komentarzach podziel się, jeśli czujesz się komfortowo, swoją historią. Może przechodzisz przez coś podobnego. Może ta wiadomość dotknęła czegoś głębokiego w twoim sercu. Może masz pytania, wątpliwości, nadzieję. Podziel się tym z nami. Ta społeczność jest tutaj, by cię wspierać, by słuchać, by być świadkiem twojej podróży. I nie zapomnij subskrybować kanału. Nie jako gest mechaniczny, ale jako świadome przyłączenie się do kręgu dusz, które szukają światła, prawdy i boskiej miłości. Jesteśmy tu razem, wspierając się nawzajem na tej wspaniałej duchowej ścieżce. Chciałbym również wiedzieć, jakie tematy chciałbyś, abyśmy odkrywali razem w przyszłości. Czy są pytania, które nurtują Twoje serce? Czy są obszary Twojego życia, gdzie potrzebujesz boskiego przewodnictwa? Napisz mi w komentarzach, a ja przekażę Twoje prośby aniołom. Razem tworzymy to święte miejsce i Twój głos, Twoje potrzeby, Twoje pragnienia są ważne. Droga duszo, pamiętaj, ta młodsza osoba w Twoim życiu jest darem od aniołów, odpowiedzią na modlitwy Twojego serca. Nie bój się tej miłości. Nie pozwól, by strach czy opinie innych powstrzymały cię od przyjęcia największego daru, jaki życie może ci ofiarować. Otwórz swoje serce, zaufaj boskiej mądrości, która was połączyła, i pozwól sobie doświadczyć miłości, która jest czysta, głęboka i wiecznie transformująca. Błogosławieństwo aniołów jest z tobą. Idź naprzód z odwagą i ufnością.